Cześć, witajcie, z tej strony ja, ScorpionPL, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiejszym filmie z Fortnite'ika, a film jest Fortnite'ika, ponieważ część z was chciała Forta, część nie, więc teraz nagrywam film dla tej części, która chciała po prostu Forta na kanale jeszcze. Więc lecimy. Jedna giereczka taka, co je zrobimy. Ono się do, dodali raptory, ale odcinek raptorów już był, dodali też jakąś broń recyklingową. Ale w sumie lepiej by było, jakby zrobili coś bardziej kozackiego niż broń recyklingowa. Jakby Fort ma potencjał być dobrą grą, ale... No, no jest dobrą grą, ale po prostu jakoś ją zostawili na jakiś czas. Dużo graczy po prostu przestała grać Forta. O, raptorki akurat tam są, ale... Ja już nie jestem na tym etapie, żeby za nimi ganiać wszędzie. Postaramy się zrobić winka. Jedna giereczka. Chyba może być, chyba nikomu flaków nie wypruję. <laughs> Dobra, lecimy. To jest taka fajna pompeczka normalna. Pompeczka. Mi się Fort podoba, ale tak jak mówię, nie robią na ten moment nic. Jakby robili, to było fajnie. Lanek i Jamnik nie grają Forta. Jamnik to w ogóle nie gra w Forta. Lanek odszedł na jakiś czas. Wróci, jak będzie się coś działo po prostu. No mówi się trudno. Nie wie, co traci. <laughs> Aj Boże. Dobra. Mm. Co, co my tutaj możemy zrobić ciekawego? W sumie to wygrać gierkę. Tu są wilczki. Okej. Okej. Są gracze, co mówią, że Fort upada, że się nie nada, że po co w niego grać, jak upadł. Ale ja myślę, że i tak warto sobie pograć. Cholera. Co się dzieje? Jezu, to chyba ta nowa brońka, co? Recy... Tu jest recykler. Recykler. Ło. Dobra, poczekajcie, muszę przeładować szybko. Recykler, on chyba zbiera brońki. O kurde, to są aż dwóch typów. Dobra. Jest przeładowane. Tak w ogóle to zacząłem budować te ściany nad sobą. Okej, chyba typa wywaliło. Spoko. Nie wnikam po prostu. Aha, tu on jest.
O nie, dobra, bo typ mnie zauważy. Aha, dobra. Okej. Rozumiem. Pyk. Nie, ten gdak mi nie może ukraść killa. Pyk. Panie gdak, spokojnie panie. Muszę podpalić budowlę, więc... Czekaj, czy ten gdak umarł? O, cholipka. Skorpion edytuje normalnie. Ach. A ja tam. Dobre. Ile killów? Cztery. To sztos. Dobra. Krótka giereczka z Forta była. Może sobie drugą pykniemy albo nie. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Albo dobra, jeszcze jedna. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, bo... Bo coraz więcej nas jest. Było minus dwadzieścia jeden subów, YouTube usunął suby, no i wiecie. Teraz już przywracają suby, więc zostawcie łapeczkę w górę, bo YouTube, bo YouTube usuwa mi łapki i suby. Trzeba z tym walczyć, ludzie. Po prostu trzeba z tym walczyć. Tak jak ja walczę w Forcie, to tak, to tak wy musicie walczyć o moje suby. Dobra. E, piszcie w komentarzach, co tam u was, jak wam dzień, dzionek mija. Ogólnie nie wiem, może zrobimy coś takiego, że odcinki z Forta będą krótsze, typu dziesięć piętnaście minut, ale będę na nich opowiadał jakąś historię z życia, co wy o tym myślicie, piszcie w komentarzach. No chyba, że ktoś, że nikt tego nie ogląda, no to w topa. Ale mówię, Fort by, by był, mógł być taką grą, w której po prostu bym opowiadał różne takie te historie z życia, co się mi przydarzyło i tak dalej, i tak dalej. Pyk. Jakby Fort był pierwszą grą, w jaką grałem, więc ja jej nie zostawię. Bo w sumie to na niej wybudował się mój kanał. Trochę by było nie fair ją zostawiać. Proszę bardzo. Pierwsza likwidacja i tak szybko.
Biorę na rybka. Pyk, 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 pyk. Ogólnie wezmę... O, emeczka. Wezmę sobie tę e, normalną, tą, tą, tą. Nie normalną pompę, tylko tą prowizoryczną. Boże, nie prowizoryczną, tylko tą prymitywną czy coś. Bo ona po prostu jest, e, na ten moment to ona jest szybsza, nie? A, przy, a w poprzedniej rundzie zabił mnie chłop z tej pompy, więc... Więc fajnie by było y, teraz się jakby zrewanżować i zabić kogoś z tej samej pompy. No tak jak mówię, Fort, Fort y, teraz jakby dużo graczy z niego odeszło, ale ja jestem, ja go nie zostawię. Wiadomo, gram mniej, bo nic się nie dzieje, ale, ale i tak, i tak raz na tydzień albo na dwa tygodnie se pyknę. Bo po prostu też levela muszę wbić. A to po prostu Fort jest spoko moim zdaniem. Tylko mogliby więcej rzeczy robić. Dobra, już się nie będę tego tłumaczył, dlaczego gram Forta, bo to dziwne jest. Po prostu nie chcę hejtu, jak wam się coś nie podoba, to nie dawajcie łapek w dół. Bo po prostu jakby robię to dla was, gram Forta dla was, też dla siebie. Gram Forta między innymi dlatego, że, że połowa z was chciała. Dobra. Okej, tu jest chłop. Dobra. Myślałem, że on jest tu, ale on jest tutaj, dobra. To my sobie na niego poczekamy. <laughs> X D. Po prostu wybraliście w komentarzach, że chcecie serię fabularną z Horizona. Chcecie tam jeszcze Subnautikę. Ktoś tam nie chciał Forta, ktoś tam chciał Forta, więc Fort będzie tylko dla osób, które chcą. Nawet jak nie będzie Forta, to nie hejtujcie. Znaczy Boże, jak będzie Fort, to też nie hejtujcie, bo... Co się dzieje? Ach, kurde, właśnie o tej broni mówię. A, dobra. Taki króciutki odcineczek, ale jeśli chcecie, żeby na Forcie pojawiały się jakieś historie życia albo coś, to piszcie.
Forcik teraz nie ma tam żadnej rzeczy takiej nowej, po prostu jest ten recycler, ale nawet spoko to jest, spoko się gra, po prostu samemu się spoko gra. A więc co, trzymajcie się ciepło, lajkujcie, subskrybujcie, no i cześć, pa pa, do następnego filmu. I piszcie, jak tam wam dzionek mija, pa pa. Okej, jeszcze bonusowa gierka, bo miałem zakończyć film, ale tak patrzę i tak sobie myślę, że jeszcze sobie tą giereczkę jedną zahaczymy. O, raptorek. Hmm. Nie, nie będziemy go brać. Co to? To jest ta pozostałości po legendarnej skrzynce. Takie te, to się wykopuje i ma się takie ten, jak ktoś nie wie. Dobra, my lecimy. O, o, o. Bo jeszcze to by było bez sensu, żebyśmy brali raptora, bo... No bo po prostu ten raptor by umarł w burzy. Ciekawe, czy mnie będzie gonił. Dawaj, gonisz mnie. Zobaczymy, jak jesteś szybki, cwaniaku. O Boże, co on robi? <laughs> Dobra, co ja robię? On umrze, tak. Dobra, jest jakiś typ, ale trzeba najpierw odjechać stąd. Kolejny raptor, ja. Raptory są tutaj często dość i one są fajne. Mi się podobają raptorki, nie? Tylko nie oswoję ich, no bo w sumie to po co? Ciekawe, czy fort y, upadł, czy jeszcze go odrodzą, czy może już oleją go. Ciekawi mnie to. Jakie, jakie Epic ma teraz plany? Ciekawi mnie to, co oni myślą na ten temat. Mam nadzieję, że tego sobie nie odpuszczą, no bo to ta gra ma potencjał. Dobra. Siup. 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 Parabąk. Bup. No i sztos. O, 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 o. Dobra, pierwszy zrzut. Jestem pierwszym graczem, który zrzut zaopatrzenia otworzył w tym mieczu. No to mieczu, meczu. To fajnie. Jeszcze możemy wygrać na mój wielki powrót. Kurde, mam takie wrażenie, że jak y, gram w jakąkolwiek grę, no to wiecie, jest fajnie, przychodzi, mam radość z grania, ale mam takie wrażenie, że jeśli po prostu nie nagrywam, to mam taką jakby pustkę w sercu.
To jest bot. O Boże, jak on mia-, jaką on miał. O Boże, ktoś do mnie strzelał. Dwa, jeden, cztery, trzy, dwa, jeden. Tyk. Już wiem, czemu ten chłop mnie tak mocno obił, bo on po prostu miał to. Yy, tą fioletową, nie? A fioletowa też mocno zadaje. Dobra, z apteczką sobie tutaj wejdziemy. Ech, do dziesięciu policzymy i mamy to. Chyba to wygram. Nie żeby coś, ale mogę to wygrać. Okej, dobra. Jest tutaj typ. Raptory są. To ktoś oswoił raptory widocznie. Typ idzie. Dobra. <laughs> Ham. Hmm. Przy kampie setu. X D. Patrzcie ludzie, mamy tutaj prawdziwą walkę na śmierć i życie. Patrzcie jaka walka. Widzicie to, patrzcie jaka walka. Ja pierniczę. Walka na śmierć i życie. Ten, kto zwycięży, dostanie tytuł najlepszego gracza Fortnite'a. Znaczy Fortnite'a. Aha. Nie wiem, kogo podjeżdżać, szczerze. Czy tego chłopa tu? Czy tego chłopa tu? Nie wiem. Dobra, podjeżdżam tego chłopa tu, bo on ma tutaj hangrajda. Hang coś tam, nie wiem jak się to o nie.
Jest dupa, bo spadłem. O nie. No i gdzie jest ten typ? Co? A, widzicie. Taki cwaniak. A nie w tamtym krzaku, prawda? Tak! Jaki kamper. Podjeżdżanko. O kurde. Ach. pięć H P mu zostało. No trudno. <laughs> No trudno.